Cześć, z tej strony Inu.
I Su.
I dzisiaj znowu mamy dla was unboxing.
No mięsek
I zaczniemy od tego. To ty masz jedno, ja mam drugie i otwórzmy to razem.
Teraz już umiem otwierać.
To jest... Halo. To jest prenumerata z JG.
Prenumerata. JG.
I ja mam w mojej magicznej
Kuku.
paczuszce Jonę.
Oh, nice.
Tą taką ładną. I czy w środku? Tak. I w środku jest...
Co to?
To jest chyba naklejka? Czy coś?
No, fairy tail.
A w środeczku?
Pocztóweczka.
Z moim Natsu.
Z moją Natsu.
Nie, z moim Natsu. Ale...
Ale ładne, to ta. Okładka ładna.
Hej, może być. <clears throat> Schowaj.
Do środka?
Może być do środka. I to odłożę tu. To weź na razie tu. Grzebień tu. <laughs> I daj mi nożyczki.
Aha.
O Jezus, nie udało mi się. I najlepsze jest to, że ta paczka... No, masz z tej strony. Ta paczka stała tydzień czy dłużej?
Tydzień. Chyba. Nie wiem, kiedy ją przyniosłaś.
W piątek, ale nie ten w piątek, tylko wcześniejszy piątek.
No to ponad trochę tydzień. Tydzień i 2 dni.
I na początku w ogóle mówię...
Otwórz.
Aha, <laughs> myślałam, że otworzyłaś.
A nie, czekaj. Teraz.
O.
O.
Nie, tylko nie chrupki. Dobra, wiesz co? Trzymaj to.
No ale to... Mhm. Pewnie się nie uda.
Uda się, nam się nie uda. Su. Weź to, weź, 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 weź.
Piś, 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 piś.
Patrz, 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 patrz. A ty w ogóle pamiętasz, co tu jest?
<laughs> A ty pamiętasz?
Nie.
No właśnie.
Będzie niespodzianka.
Tak.
Chwalą.
Twoja nuta. Give. O, given. O, given. A to już mamy. Z ateliera. I dwie zakładki z given.
O, ty! Jaką to ma fakturę?
No mówiłam, no.
Oh my god.
Oh my god. No, to taka materiałowa?
No, mam takie wrażenie.
Ale śmiechowy. Czy to jest yaoi?
Podejrzewam, że może być.
Nie, bo nie ma nic ograniczenia.
A w środku, na skrzydełkach? No to przeczytam i ci powiem. Dobra, to jedziemy dalej. Ale fajna ma... Wcześniej nie było takiej.
Można macać.
No.
Pokazałaś?
Nie wiem. Ale jest super. <laughs>
Szupeł.
Potem mamy Given.
Given. To też takie śmiechowe jest.
Ale nie aż tak jak tamto.
No. Kim on jest?
Jakimś chłopem.
Mhm.
Potem jesteś moim latem.
Ładna, a gładka.
Mhm.
Podoba mi się.
O Jezus, wychodź.
Alisa furuje. Znam panią. A to już klas jest 16.
To skąd?
No nie wiem, no ale kojarzę ją. O. Bo myślałam, że to będzie większe.
Ale ładny ten.
I grubsze. Czarne. Au, ale wali.
No. <laughs> A w ogóle nie powiedzieliśmy, co mamy.
Hrabia Monte Cristo.
<laughs> Monte Cristo. Jakoś jak pytałyśmy jakąś o dobrą jednotomówkę, nie? To się... Na to, co czekałyśmy.
O Jezus! Maria, co to jest? Oh my god!
Jezus. Jezus, nie Maria.
Wow! Ja nie jakie to jest duże! A, nie.
Co? <laughs> Właśnie. Mam takie...
A bo to jest tomik. Bo, no właśnie, aha.
Czekaj, czekaj.
Ja, ale mnie oszukali. Ale to jest śliczne. Ale mnie oszukali. Myślałam, że to jest buklet.
Ale czy...
No to jest jakieś coś dodatkowe. To nie jest jak ten.
Mhm. Taka króciutka w środku ten. Czarna noc.
Jezus Maria, Boże, jak to jest piękne.
No, uwielbiam. Ale wyobrażasz...
Oh my god! <laughs> Nice.
Ale jakbyś dostała takie coś.
Goli panowie.
Nie, ja z nim nie rozmawiam.
Jezus Maria, co tu się dzieje?
<laughs> Co?
Nice.
Właśnie miałam mówić, że chciałabym takie dostać kolorowe całe to. No to ani jednej strony kolorowej nie ma.
Szkoda. A są w środku kolorowe? Nope.
To masz?
Ale wali wszystko.
To masz. To masz.
Czarna noc.
Proszę cię bardzo.
O, jak to wielkie.
Ale ładne.
Magic Knight Rayark?
I podoba mi się.
To jest od Klampa, no.
Mhm. Skusiła nas po Sakurze, nie?
Mhm.
Ale nie wiem, czy od razu chcę czytać.
Ej, ale w Sakurze mi się o wiele bardziej podoba kreska.
Nie jest zła.
O, ale to wygląda jak Sakura.
Dobra.
Uuu.
Bo mam jeszcze dwie. No. Mamy otwarty <clears throat> trzeci tom Wzgórza Apolla. <clears throat> Bo czemu by nie?
Dziury ma.
Jezu, co to za ta folia dziwna?
Czemu to jest w ogóle porywane?
No nie wiem. Taka brzydka jeszcze.
No, tak.
Ciekawi mnie, jak to się skończy.
Aha.
No i mam jeszcze czwarty tomik. I stwierdziłam, że będę sobie po dwa kupować. Chyba że bardzo mi się spodoba znowu i przy kolejnym wykorzystam okazję i kupię całość.
Dobrze.
Tak. No to by było na tyle. W sumie nie ma tutaj dużo ten.
No.
Myślałam, że w ogóle...
Jest tego więcej. O.
Tak, że będzie tego trochę więcej. Delikatnie widzę, że jest uszkodzona.
No. Trochę podjęte na rogu.
Oj, oj.
Ale to tyle dobrze, że tylko tyle, nie?
Mhm.
Kogo tam za... Nie wiem, może za kogoś za pupę łapą.
Ja nie wiem.
Co tam się dzieje? Jezus Maria, co ty czytasz?
Ja nie wiem, co ty masz za myśli.
No bo <laughs> to wyglądało!
<laughs> Dobra, pokażmy.
Ale to <laughs> jego ręka była.
Więc tak wygląda paczuszka. Tak, ładnie, zaprezentuj. I jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.
Nie, bez paragonu. Subskrypcje.
Dzwoneczek. Zapraszamy na
Instagrama, Discorda, Facebooka. Opowiadanie, Lex.
opowiadanie. I mówiłaś na Discorda.
Tak.
Bo na Discordzie co sobotę oglądamy razem anime, więc jeśli ktoś ma ochotę z nami obejrzeć anime, no to zapraszamy.
Tak. Mhm.
Więc teraz się już żegnamy. Pa!
Pa, pa.
<laughs> Boże, to było takie nienaturalne. Pa! Pa!